Uwzględniony ten wniosek komisji, no to proszę, prosiłbym szanownych Państwa, żeby, żeby uwzględnili wniosek dyscypliny boks. Dlatego, że mamy w, na terenie naszego powiatu, no chyba wybitnego, bo mistrza Polski, nie wiem czy już nie juniorów, czy młodzików, w boksie, więc wydaje mi się na szczeblu krajowym mistrza Polski w wadze ciężkiej i chciałbym złożyć wniosek o to, żeby go uhonorować. I nie można po prostu, bo no nie ma tej dyscypliny. Więc jeżeli robimy tak wąsko, bo no dlaczego się pojawia przykładowo żeglarstwo, bojery? Ja rozumiem, że są to specyfiki naszego terenu, tak?
No bo unihokej.
Ale również nie wiemy, kto tak naprawdę jest wybitnie uzdolniony i ma osiągnięcia w innych dyscyplinach. Pojawi się, więc będziemy zmieniać tą uchwałę za każdym razem, jeżeli y, trzeba będzie, y, chcąc złożyć wniosek o uhonorowanie go kwotą pieniężną.
Panie Przewodniczący, czy mogę?
Sekundeczkę. Panie radny, czy rozumiem, że składa pan wniosek?
Tak, ja składam wniosek, bo mamy akurat, nazywa się Kawczak, y, y, który jest mistrzem Polski y, i chciałbym złożyć wniosek, żeby go w jakiś sposób...
O uzupełnienie, tak? O uzupełnienie w paragrafie pierwszym, punkcie drugim, podpunkcie pierwszym o dyscyplinę boks.
Tak.
Rozumiem, dziękuję bardzo. Bardzo proszę pani starosta.
To został zgłoszony wniosek formalny, w tej chwili doprecyzowanie tego punktu i rozszerzenie o dyscyplinę boks, więc należałoby przegłosować go w tej chwili, bo zarząd nie miał takiego wniosku o
Dobrze, jeszcze rozumiem, jeszcze, jeszcze trwa dyskusja. E, czy ktoś chciałby zabrać głos w tej sprawie jeszcze? Bardzo proszę, pan radny Pawłowski.
Ja z kolei chciałbym złożyć wniosek o, jeśli nie można, na te olimpijskie i paraolimpijskie, o wpisanie triatlonu. Mamy wybitnego sportowca, strażaka, prawda, panie druhu Grzegorzu?
Tak, tak, mamy.
Medalista, bo prawda, nie wiadomo, czy na olimpiadę czasami nie pojedzie. Również o, o dopisanie triatlonu.
Jasne. Bardzo słusznie. E, bardzo proszę, pan radny.
A ty już masz wszystkie swoje konkurencje.
Bardzo proszę, pan radny Lubomir Głowacki.
Dziękuję ślicznie. Szanowni Państwo, i tak będziemy jeden przez drugiego. Więc albo udałoby się wpisać szeroką gamę wielu dyscyplin sportowych i to należałoby nie patrzeć na to, co jest na naszym terenie uprawiane, tak, nie pomijając tych wszystkich, które są, bo ja rozumiem, że wniosek komisji, która mówiła o tym, żeby wpisać dyscypliny olimpijskie, paraolimpijskie, to chodziło o to, żeby w tym znalazły się wszystkie dyscypliny.
Tak.
Więc, więc jeśli jest taka wola, to należałoby wpisać naprawdę szeroką gamę dyscyplin ujętych w nomenklaturze sportowej. Dziękuję.
Dziękuję. No ale słyszymy, że nie ma takiej możliwości, bo zarząd Rady Wojewódzkiej...
Jest chyba, tylko nie jednym słowem, tak?
Możliwość jest.
Dobrze.
Tylko trzeba po prostu wymienić.
Panie...
Tak jest.
Wymienić.
Dokładnie tak.
No to musielibyśmy w tej chwili wymyślać wszystkie
Nie no,
Nie, wymy- nie,
olimpijskie.
to teraz nie będziemy.
panie przewodniczący, tu nie chodzi o wymyślanie, tu chodzi o to, że na papierze należałoby jasno określić te wszystkie dyscypliny. Dzisiaj faktycznie wymagałoby to czasu, bo ktoś musiałby usiąść z ilością dyscyplin i je po prostu nam wszystkim prze, podyktować, poinformować, a my powinniśmy podnieść rękę. W związku z tym, że ten czas goni, bo chcemy, aby te wnioski były składane niebawem, a dzisiaj mamy posiedzenie sesji, więc może tak, były dwa wnioski formalne, przegłosujmy obydwa wnioski, ale do następnego rozdania należałoby ten regulamin jednak poprawić i ująć szeroką gamę dyscyplin sportowych.
Uzupełnić, tak?
Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę pana radnego Pawłowskiego.
Panie Przewodniczący, może to jest jakby takie jakby zalecenie dla nas wszystkich, dać jakiś termin określony dla tych instytucji, stowarzyszeń, które działają na tym terenie, żeby one zgłaszały. Przecież my nie musimy wszystkiego wiedzieć, co się uprawia. Do, do nagród starostwa te, to, te stypendia sportowe, jakiś tam określony czas i mogą zgłaszać to po prostu.
Mówimy o samych dyscyplinach, nie, nie o samych.
O samych dyscyplinach, bo trudno nam do dzisiaj, na przykład to tutaj kolega zwrócił uwagę, że jest boks, ja tutaj wiem, że ten, ten triatlon też jest uprawiany przez takiego wybitnego zawodnika. Być może są również inne, o których nie wiemy na dzisiaj, także to jakby apel tutaj, żeby to jakby rozpowszechnić.
Dobrze. Dziękuję. Pan radny Andrzej Sobociński. Bardzo proszę.
Ja myślę, że ja popieram tutaj głos kolegi Lubka z tego względu, że my mamy, są określone dyscypliny olimpijskie, prawda? I można by je po prostu wpisać. Niektóre dyscypliny będą po prostu w postaci martwe i nie będzie wniosków, tak? Ale będą. W razie by się pojawił ktoś, to nie musimy jej rozszerzać, tej uchwały. I ja się zgadzam z tym, że żeby uhonorować e, tych, którzy są do tej pory, to uchwałę należałoby przyjąć, bo krótki czas, jeżeli my damy stowarzyszeniom znowu to, jak to, to będzie trwało i nie zdążymy e, uchwalić tego, żeby...
Ja mówię o przyszłości.
No mówimy wtedy już o przyszłym roku, tak? O tej zmianie dotyczącej przyszłego roku.
Tak.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pani radna Iwona Tyburska.
Ja chciałam zapytać tylko, e, może, może ktoś wie, kto przygotował tą uchwałę. Ja nie wiem, mo, może powinnam się wstydzić, ale nie wiem. Chciałabym wiedzieć, jakie są zawody na poziomie wojewódzkim o mistrzostwo w wędkarstwie. Czy ktoś o nich słyszał? Ale tak konkretnie, tak? Y, y, no bo jakby wśród dyscyplin olimpijskich, gdzie jest boks, na przykład gdzie nie ma boksu, ale my chcemy, żeby był, lekkoatletyka i tak dalej, wstawiamy wędkarstwo. No, trochę to wygląda według mnie niepoważnie, tak? Oczywiście nie ujmując nic zawodnikom w wędkarstwie i tak dalej, ale czy to jest sport, czy to jest hobby, czy to jest sposób na życie, no chcemy przyznawać mistrzom w wędkarstwie na poziomie co najmniej wojewódzkim.
No właśnie.
Znamy takiego?
A.
Mówimy o tym, że powinniśmy rozszerzać o tych, co znamy, co wiemy, co nie wiemy. No to nie wiem. Jakiś mistrz w wędkarstwie.
Filatelistykę jeszcze trzeba będzie.
Dziękuję bardzo. Ja na to pytanie niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć.
Jest pan, jest pracownik, który przygotowywał projekt uchwały.
Tak?
Jeżeli można, proszę, pan Grzegorz Gola.
Pan? Bardzo proszę pana Grzegorza Golę. Być może uda nam się uzyskać odpowiedź na pytanie.
Grzegorz Gola, podinspektor w Starostwie Powiatowym. Więc tak, proszę Państwa, chciałbym tylko zwrócić na jedną uwagę, że ta uchwała jest zgodna z ustawą o sporcie i w tej ustawie o sporcie nie mówi się o nagradzaniu każdej dyscypliny sportowej, szeroko pojętej oczywiście, bo dzisiaj definicja dyscypliny sportowej praktycznie nie jest jasno określona, ale o nagradzaniu dyscyplin mających znaczenie dla danego samorządu. I to jest jakby główna przesłanka do wymieniania katalogu dyscyplin sportowych. Czyli najpierw musimy wiedzieć, jakie dyscypliny sportowe mają znaczenie dla naszego powiatu, a następnie nagradzamy ludzi uprawiających te dyscypliny, którzy osiągają wysokie wyniki w danej dyscyplinie, ale mającej znaczenie. Więc jest to przesłanka do tego, żeby te dyscypliny były jasno określone, ponieważ jeżeli na przykład wybralibyśmy zapis w postaci dyscypliny olimpijskiej, to znaczyłoby, że mając na uwadze, że na przykład softball jest dyscypliną olimpijską, że ta dyscyplina ma znaczenie dla powiatu. Więc tym należy się kierować, jeśli chodzi o wybór dyscyplin, które mają zapisy i odzwierciedlenie w regulaminie. Teraz pytanie o wędkarstwo. No, wędkarstwo jest w wielu kręgach, ja rozmawiałem z wieloma wędkarzami, wymieniane jako dyscyplina sportowa i poniekąd można przyjąć, oczywiście tutaj decyzja należy do państwa radnych, że ta dyscyplina ma znaczenie dla powiatu nowodworskiego, no z takich przyczyn, jak każdy chyba z państwa wie na co dzień, spotyka się, że to są doskonałe tereny wędkarskie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czyli rozumiem, że Mistrzostwa Województwa Wędkarskie odbywają się, tak? I Mistrzostwa Polski Wędkarskie odbywają się. To takie było pytanie pani radnej.
Pewnie tak. Chodzi o to, że dyscypliny, y, które osiąga wyniki na poziomie przynajmniej Mistrzostwa Województwa. Nie ma tu określone, że to mają być Mistrzostwa Województwa, czy to mają być rozgrywki o Puchar Polski, ale na poziomie wyższym niż Mistrzostwa Województwa, czyli nie mogą być to osiągnięcia na poziomie powiatu czy kilku powiatów.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja mam tylko takie pytanie, w zasadzie uwagę, bo tutaj w paragrafie pierwszym, w punkcie drugim mamy napisane, kto może otrzymać tę nagrodę. Musi spełnić trzy elementy, czyli uprawia jedną z tych dyscyplin, o których mówimy, W uprawianej dyscyplinie posiada osiągnięcia i punkt trzeci jest przestrzega powszechnie obowiązujących norm. Ja tutaj nie widzę informacji odnośnie tego, czy ma być mieszkańcem powiatu nowodworskiego, czy ma być zawodnikiem klubu w powiecie nowodworskim, czy nawet ma być obywatelem polskim, tak? Bo sobie wyobraźmy teraz, że na przykład, nie wiem, Robert Lewandowski składa wniosek o przyznanie nagrody starosty. I on tej dyscypliny spełnia, tak? Mało tego, na przykład Maria Szarapowa może złożyć wniosek, chociaż ona akurat nie, bo tu nie ma tenisa, nie można.
Ciężko. W wędkarstwie.
Tak, na przykład.
Tenis niewymieniony.
Chodzi o to, czy nie wprowadzi zapisu, że nagrody przyznajemy mieszkańcom powiatu nowodworskiego, ewentualnie zawodnikom, którzy trenują w klubach położonych na terenie powiatu nowodworskiego, bo o to tu przeszkodzi, żeby promować sport na terenie naszego powiatu.
No, ona w wędkarstwie startowała.
Taką mam wątpliwość, takie mam pytanie.
Panie Przewodniczący, proszę, by obsługa prawna wyjaśniła ten aspekt, tak?
Dobrze, bardzo proszę, panie mecenasie.
Tak, przepraszam.
To znaczy, panie przewodniczący, nie możemy ograniczać takimi zapisami tej nagrody. Po prostu byłoby to naruszenie Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Osoba zamieszkała to jest y, osoba, która powinna tutaj mieszkać. Ideą ustawy o sporcie jest to, żeby to Rada decydowała, jakie dyscypliny, w jakiej wysokości nagrody i tutaj ograniczanie każde spotka się albo z retorsją ze strony wojewody, albo prokuratora, który po trzydziestu dniach może, może zaskarżyć tą uchwałę do sądu. Także my tą ustawę przygotowywaliśmy naprawdę solidnie. Badaliśmy linię orzeczniczą wojewodów w całej Polsce oraz rozstrzygnięcia wojewódzkich sądów administracyjnych. Ja nie mówię, że ustawa jest dobra, ale nie my tworzymy tą ustawę, my jesteśmy od przestrzegania tej ustawy i taki zapis tej uchwały, który jest, jest konsekwencją przestrzegania zapisów ustawy. My się nie wypowiadamy do tego, czy lepiej by było, gdyby to były dyscypliny olimpijskie. Tak jak pan Grzegorz tutaj powiedział, jasno ustawodawca mówi, że dyscypliny mają być wymienione, mają być ważne i promować powiat, więc trzeba je wymienić. Tak jak ustawodawca powiedział, trzeba ustalić wysokość nagrody i każde y, sformułowanie, że od pięciuset złotych do tysiąca jest uchyleniem tej uchwały przez wojewodę albo prokuratora. W związku z powyższym naprawdę ustawa jest pod względem prawnym bardzo solidnie przygotowana i jest zgodna z ustawą, na którą się powołuje.
Rozumiem. Dziękuję. Czyli tutaj jakby komisja konkursowa podejmie decyzję, czy dostanie nagrodę ta osoba, czy ta osoba, tak?
Oczywiście.
Dziękuję. Bardzo proszę pana Lubomir Głowacki.
Panie Przewodniczący i Szanowni Państwo, no jakby próbując odpowiedzieć na to, czy pan Lewandowski, czy Szarapowa otrzymaliby nagrodę starosty, myślę, że dla nas to byłoby ogromne wyróżnienie i, i może sami by przyjechali, albo ktoś z przedstawicieli, więc tu bym nie wnikał. Ja wrócę tylko do tego, żeby faktycznie wpisać te dwie dyscypliny, o których wiemy. Tak, do sukcesu sportowego nie dochodzi się w przeciągu roku. Jeśli będziemy słyszeli, że na naszym terenie, tak, są ludzie, którzy uprawiają dyscyplinę sportową, która nie jest ujęta w naszym regulaminie i osiągają już dosyć wysokie wyniki na szczeblu powiatowym albo wyższym, usiądziemy i dopiszemy po prostu te dyscypliny i tyle, tak? Ja chciałbym tylko przypomnieć, że pamiętam, jak pracowaliśmy nad tym regulaminem i faktycznie mieliśmy zarzut zwrócony, że wpisaliśmy dokładnie, że te nagrody damy tylko i wyłącznie mieszkańcom powiatu nowodworskiego. Musieliśmy to również między innymi zmienić w naszym regulaminie. Dziękuję bardzo.
Rozumiem, dziękuję. Kto chciałby zabrać głos? Bardzo proszę pana Jacka.
Ja tylko bym chciał się odnieść, jak się miało do poprzedniej uchwały, która mówiła szeroko i wojewoda jej nie zakwestionował, to raz. A y, po drugie to patrząc na ten zapis w regulaminie, te dwieście, pięćset lub tysiąc złotych, do tego regulaminu powinno być równie dobrze, jeżeli ma być taka, e, e, takie kwotowanie, powinien być e, regulamin, za co tak naprawdę dwieście, za co pięćset, a za co tysiąc. Żeby były jasne i czytelne kryteria dla komisji. Bo jeżeli już to jest tak, jak tutaj obsługa prawna powiedziała, mocno prze, przestudiowana cała uchwała i, i, i do, opracowana, to, to, to Irek sprawdził i mówił, że inne powiaty mają dostosowany regulamin do kwot również.
No to jest temat do dyskusji, czy, czy taki zapis zrobimy, bo rozumiem, że ten w paragrafie drugim punkt trzeci pozostaje, tak?
Ja wiem.
Odnośnie ustalenia dokładnych kwot dwieście, pięćset i tysiąc złotych. To zostaje. Rozumiem. Dobrze. Czy jeszcze ktoś? Mamy dwa wnioski. Jeden wniosek pana Andrzeja Sobocińskiego o dopisanie w paragrafie pierwszym, w punkcie drugim, podpunkcie pierwszym dyscypliny, jaką jest boks. I za chwilkę wniosek przegłosujemy i wniosek drugi pana radnego Romana Kowalskiego o dopisanie w tym samym punkcie dyscypliny, jaką jest triatlon, tak? Wobec tego przystępujemy do, głosowania, do głosowania wniosków. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem wniosku pana Andrzeja Sobocińskiego? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry.
Jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. E, przystępujemy do głosowania wniosku pana radnego Pawłowskiego. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem wniosku o dopisanie dyscypliny, jaką jest triatlon? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry.
Jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Zanim przegłosujemy całą uchwałę, poproszę jeszcze o stanowiska komisji, chociaż w dyskusji one tu się ujawniły. Komisja Samorządowo-Społeczna.
Za wnioskiem y, trzy głosy.
Dziękuję bardzo. Komisja Oświaty.
Decyzja na sesji.
Dziękuję. Komisja Budżetu.
E, komisja za sesję.
Dziękuję. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały wraz z tymi dwoma wnioskami? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Dziewięć za.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
Trzy.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała podjęta została dziewięcioma głosami za i jeden, jeden wstrzymujący. Dziękuję Państwu uprzejmie. Przechodzimy. Wniosek o przerwę jest?
Nie. Nie mamy dwie uchwały.
Yy, przegłosować wniosek o przerwę?
Chyba że pan wycofa.
Yy,
Że pan
Jeżeli jest
nie.
wycofa.
Nie wycofam.
Chyba że Dobrze, wobec tego pięć minut przerwy ogłaszam, tak? Do pięć po dziesiątej.
Ale wygłosowanie.